Witam Was w kolejnym podłogowym odcinku. Dzisiaj zademonstruję, jak zrobić samemu płytkę do projektu elektronicznego. Czego będziecie potrzebować? Oczywiście płytki. Taką płytkę można kupić w większości sklepów elektronicznych. Ta kosztowała, jak widzicie, 6 zł. Jest to płytka dwustronna, ale nie gra to większej roli. Będziemy potrzebowali kwasu, czyli wytrawiacza. W moim wypadku jest to nadsiarczan sodowy. Cena jest dosyć niska też, bo wynosi 7 zł. I to nam spokojnie starczy na ładnych kilka trawień. Jedna taka porcja, ja zazwyczaj rozrabiam nie całość naraz, tylko no, tak sobie dzielę na 3, na 4. Starcza mi spokojnie na, myślę, 10-15 trawień. Będziemy potrzebowali również i alkoholu jakiegoś mocnego, żeby odtłuścić tą płytkę. Szczotki drucianej albo jakiegoś papieru drobnego oraz wydrukowanej właśnie takiej naszej płyteczki, to znaczy takiego wzorca. Musi być ona odbiciem lustrzanym, ponieważ po prostu jak ją odbijemy, to ona się odwróci, co jest dosyć logiczne, bo ona będzie tak jakby. Ale co ważne, nie może to być zwykły papier, taki jak do drukarki wkładacie typowy, tylko musi to być papier kredowy. Może być on na przykład z takiego starego podręcznika. Naprawdę sprawdza się to dobrze i co ważne bardzo, to musicie drukować te wydruki na drukarce laserowej. Na zwykłej atramentowej wam to po prostu nie zadziała, niestety. Bo drukarka laserowa działa w taki sposób, że na całą kartkę napyla taki proszek i po prostu punktowo go podgrzewa, co po prostu nam w danym miejscu pociemnia ten obraz i jak na przykład podgrzejecie lekko taką kartkę, to powinniście zobaczyć, że ona ciemnieje. Dobra, w tym wypadku może nie, ale jak podgrzejecie paragon, to świetnie to widać. On po prostu cały zczernieje. No i to jest właściwie wszystko, czego potrzebujecie. A, jeszcze, przepraszam, jeszcze oczywiście żelazka, czy też jakiegoś innego źródła ciepła z płaską powierzchnią, ale chyba najlepiej użyć żelazka. No i jakiegoś pojemnika na kwas. Musi być to pojemnik plastikowy albo szklany, no bo metal wam się przeżre. Po prostu wam się, no, skoroduje. No więc to już wszystko. Pierwszym krokiem będzie wycięcie tego kształtu z papieru, po prostu tu, gdzie jest płytka.
Pyk. Mamy wycięty kształt. Powinno to być zrobione w miarę dokładnie, żeby po prostu móc jak najmniej potem tej płytki zużyć. Już ją docinając. A kolejnym krokiem jest właśnie docięcie płytki. Jak się wycina kształty, raczej nikogo nie muszę uczyć. Należy odrysować sobie dany kształt i go wyciąć. Można wycinać brzeszczotem, nożykiem do tapet, ale najszybciej jest właśnie takim narzędziem, czyli takim dremelkiem. To jest błogosławieństwo przy wycinaniu płytek. Chwila minęła i mamy już naszą płyteczkę wyciętą. To sobie odkładamy na bok i zajmujemy się tym. Na początek zmywamy resztę markera. Po prostu alkoholem izopropylowym na przykład, co jest bardzo dobrym sposobem. Jednocześnie teraz odtłuszczamy płytkę, ale jeszcze takie właściwe odtłuszczanie jest przed nami. O tak, staramy się domyć ten marker jednak, bo żeby nam tutaj nic nie przeszkadzało, jak już będziemy odbijać tusz. No wiecie, ten wydruk. Tu jeszcze trochę ręce można wytrzeć. No i dobra. I teraz naszym krokiem kolejnym jest szczotkowanie. Po prostu oczyszczamy powierzchnię tej płytki, naszej dociętej, z tlenków różnych. A taka szczotka to jest bardzo dobry wymór. Bardzo szybko się nią to robi. I też przyjemnie. Ładnie to wychodzi potem. Staramy się to zrobić dokładnie. No co, no. No już zrobione. Trochę tło wyprostujemy. Teraz ponownie odtłuszczamy płytkę i to jest już odtłuszczanie finalne. Bierzemy szmatkę, alkohol i po prostu lekko myjemy tą płyteczkę. No i gotowe. Teraz bierzemy nasze żelazko i ustawiamy w tryb bez pary, czyli taka, no w tym wypadku przekreślona chmurka. Żeby, cóż, no nie wiem, może żeby nie używać pary. Krokiem kolejnym jest wzięcie jakiejś deseczki. Dobrze jest położyć na nią folię aluminiową, jeśli nie chcemy pobrudzić naszego żelazka. I teraz nakładamy ten papierek stroną druku, czyli tą wydrukowaną do miedzi. Musimy to na siebie nałożyć.
Kładziemy nasz papierek na płytkę. Robimy kebaba. Kładziemy żelazko i przyciskamy. Ważne, żeby żelazko było stosunkowo równomiernie dociśnięte do płytki, bo żeby po prostu nam się równomiernie to odbiło. No i czekamy. Zależnie po jakim czasie, u mnie jest to zazwyczaj około 20-30 minut, znaczy 20-30 minut, nasza płytka jest już gotowa. Jest ona oczywiście dosyć bardzo ciepła. No bo siedziała pod żelazkiem jednak. A, jeszcze nie powiedziałem o temperaturze. Ja to zazwyczaj robię na najwyższej. No. Więc teraz krok kolejny. I wrzucamy naszą płyteczkę do wody, żeby ten papier po prostu odmógł. Po kilku minutach już widać, że to te ścieżki zaczynają troszkę wychodzić na wierzch. A i przepraszam za słabe światło, ale jestem w łazience, a tu jest słabe światło. Po naprawdę kilku minutach nasz papier odmógł i zobaczcie, że sobie leciutko, bezproblemowo schodzi. Już. Krokiem kolejnym jest zrobienie kwasu. Do tego musimy obliczyć sobie proporcje. Jeśli używacie takiego wytrawiacza, to jeśli robicie 200 gramów, to potrzebujecie 40 gramów tego proszku. W tym przypadku właśnie tego wytrawiacza proporcja wynosi 2 gramy na 10 ml. Więc no, to się dosyć łatwo rozpuszcza. Wsypiemy sobie ten kwas, znaczy ten proszek, jeszcze nie wytrawiacz, gotowy do wody. Zwykłej wody z kranu chociażby. Wiadomo, im cieplejsza, tym szybciej nam się to rozpuści. Warto uważać, żeby nie wysypać, ponieważ no jest to żrące, prawda? Nawet w kontakcie z potem z naszej skóry może się okazać dość problematyczne. No więc teraz bierzemy sobie mieszadło magnetyczne, ponieważ na pewno każdy takowe posiada. Ustawiamy na jakiś tam tryb i mieszamy. Dobra, po chwili naprawdę szybko się ten wytrawiacz rozpuszcza. Jest już to gotowe. Teraz ostrożnie. Cóż, jeśli używacie, tak jak ja, mieszadła magnetycznego, w co w sumie wątpię, ale no może, to ważne, żeby ten magnes gdzieś nam pozostał. I teraz ostrożnie wylewamy, przelewamy ten nasz roztwór do tego wcześniej przygotowanego pojemnika.
No i gotowe, mamy nasz kwas. Jeśli chcecie poprawiać coś w swojej płytce, to teraz jest ostatnia okazja, żeby to zrobić. Jeśli macie jakieś niedoróbki, no to bierzecie marker albo lakier do paznokci najlepiej. No i po prostu poprawiacie, ale jak już wszystko jest gotowe, to wkładacie płyteczkę do kwasu i czekacie. No, trawi się to już ładną chwilkę i zaczęła się już miedziucha nam utleniać, albo coś. W sumie nie jestem chemikiem. No w każdym razie to oznacza, że już się zaczął proces wytrawiania. Po godzince nasza płyteczka jest już wytrawiona. I teraz płukamy pod bieżącą wodą. Pensetę też, żeby nam nie zardzewiała. I proszę bardzo, tak się to prezentuje. I już ostatnim krokiem, który wam pokażę, oczywiście jeszcze będzie wiercenie dziurek, ale tego już mi się nie chce robić dzisiaj. No przepraszam, jest zmycie tego tuszu. Najlepiej do tego użyć zmywacza do paznokci, ponieważ izopropanol tego po prostu nie chwyta. Mamy już dość mocną resztkę, że tak to ujmę. O, pięknie. Więc nie ma. Ech. Nie wiem, czy starczy tego zmywacza. A, starczy. Nie ma więcej. O, jeszcze kropelka. No. Także cóż. Ja to jeszcze trochę wymyję i widzimy się za chwilę. Dobra, tak jak widzicie, płyteczka jest już gotowa. Prezentuje się naprawdę pięknie, wyszła bardzo ładnie.
No, zostało jeszcze tylko powiercić, ale z tym to już sobie raczej poradzicie. No i to by było na tyle w dzisiejszym odcinku. Do zobaczenia w następnych. Trzymajcie się! Cześć!